Rozmowa o 9:00.
Rozmowa o 9:00 w Radiu Gorzów.
O sprawach duchowych porozmawiamy, ale nie tylko, bo tak myślę po ludzku będziemy o tym wszystkim mówić, co za nami i przed nami. Ksiądz biskup Adrian Put, biskup pomocniczy diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, jest gościem Radia Gorzów. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam pana redaktora, witam państwa.
Ksiądz biskup jest po 15 latach księdza biskupa mamy w Gorzowie, bo od 8 miesięcy ksiądz biskup no, mieszka w Gorzowie, jest biskupem i jak w tym Gorzowie się żyje, księże biskupie?
Od roku 56 zawsze był biskup w Gorzowie. Nawet wtedy, kiedy biskup Edward Dajczak odszedł do Koszalina, to przecież byli biskupi Pluta i Bensz w katedrze gorzowskiej i Groby. Biskup Tadeusz zawsze bywał w Gorzowie jako ordynariusz, natomiast faktycznie takiego codziennego zamieszkania to po 15 latach biskup pomocniczy jest w Gorzowie. Mieszka mi się tutaj wspaniale, bardzo dobrze.
Bo ksiądz jest, no, jakby pochodzi ksiądz ze Szczecina, ale mieszkał ksiądz w Gorzowie wiele lat.
Tak, też tutaj są moi rodzice, moja siostra kochana jedna mieszka, druga mieszka w Szczecinie i brat pod Warszawą.
I tutaj gorzowianie są w ogóle, obserwuje ksiądz jakieś takie, no nie że zainteresowanie jakieś szczególne, ale to, że nie jest dziwne, że biskup mieszka w Gorzowie? Ksiądz obserwuje to, że na przykład wiedzą, że ksiądz tu jest?
Panie redaktorze, chyba jeszcze nie do końca. Mam takie wrażenie, że o wiele częściej jestem na różnego rodzaju spotkaniach z parafiami, z grupami w Zielonej Górze, Głogowie czy w innych miastach. Być może jeszcze nie do końca jest ta świadomość, że na co dzień biskup jest w Gorzowie, mieszka przy katedrze.
To po tej audycji w Radiu Gorzów już wszyscy będą wiedzieli, księże biskupie.
Miejmy nadzieję.
<laughs> Triduum Paschalne się rozpoczęło. Wielki Czwartek. Zacznijmy od Wielkiego Czwartku, bo to znaczy wielu wiernych w moim wieku, młodszych, no to oni tak, że Triduum Paschalne, okej, idziemy do kościoła. Nawet miałem taką rozmowę ostatnio z kolegą i on mówi, który to był dzień, że tak się długo w kościele, w któryś z tych 3 dni siedzi tam aż do późnego wieczora. Nie przeraża księdza biskupa, że takie jest postrzeganie tego Triduum Paschalnego, że ludzie tak coś kojarzą, ale nie do końca co, wiadomo co?
Triduum Paschalne, czyli najważniejsze święto naszej wiary, to święto wymagające, bo ono nie trwa jeden dzień. Rzeczywiście to jest tak, że rozpoczynamy obchody liturgii Triduum Paschalnego w czwartek wieczorem i to jest i piątek, i sobota, i Wigilia Paschalna, i jeszcze cała niedziela, więc rzeczywiście trwa tego, jest to troszkę. Co ważne, i czwartek, i piątek to nie są święta nakazane, czyli jakby są to święta najważniejsze, bardzo ważne, ale nie mamy wtedy obowiązku być w kościele, kiedy pracujemy, czy mamy inne sprawy, nie? Także tu myślę, że to...
No obowiązku, no ale dobrze, no ale to Triduum Paschalne to jakby z tego, co ja znam wszystkich tych, którzy chodzą do kościoła i uczestniczą, no to raczej chodzą, no bo to obowiązkowe, nieobowiązkowe, to tak mi się wydaje. Ale w ogóle czy początkiem Wielkanocy, świąt tego wszystkiego nie jest Środa Popielcowa?
Środa Popielcowa to początek Wielkiego Postu, a dokładnie 40 dni pokuty. Wielki Post trwa troszeczkę dłużej jak 40 dni, to znaczy te 40 dni liczymy od Środy Popielcowej do Niedzieli Palmowej. To jest równo 40 dni. Natomiast Wielki Poniedziałek, Wielki Wtorek i Wielka Środa plus czwartek Wielki do południa też należą do Wielkiego Postu, ale już nie stricte do tego okresu pokutnego. Od czwartku wieczór rozpoczynamy Triduum Paschalne, które trwa do niedzieli wieczór.
I oczywiście post jest indywidualną sprawą każdego człowieka,
Niekoniecznie, bo mamy takie dwa dni, kiedy pościmy też społecznie, publicznie. To jest Środa Popielcowa i Wielki Piątek.
ale czy nas jeszcze dzisiaj stać na poszczenie, księże biskupie?
Oczywiście, że tak. Ja spotykam wiele osób, które bardzo świadomie mówią o poście i podejmują post. Często spotykam się w konfesjonale, kiedy też spowiadam, że ludzie mówią, że nie tylko na przykład powstrzymują się od pokarmów mięsnych w piątki, ale poszczą na przykład dodatkowo w środę. I to nie tylko teraz, ale przez cały rok. Takich osób jest bardzo wiele.
A zgodzi się ksiądz biskup z takim twierdzeniem, że w dzisiejszych czasach, gdzie mamy dużo większą dostępność, dużo większe możliwości do tego, żeby różne rzeczy spożywać, w różnych rzeczach uczestniczyć, bo to przecież nie tylko chodzi o jedzenie mięsa, ale post może się przejawiać w przeróżny sposób i można go w różny sposób gdzieś tam dochowywać tego postu. Ale czy to nie jest tak, że jest trudny czas do tego, żeby pościć tak jak kiedyś?
Dwie rzeczy musimy rozgraniczyć. Czymś innym jest post, a czymś innym jest wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Ta wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych to jest coś, co obowiązuje nas w każdy piątek. Nas jako ludzi wierzących, katolików, podejmujemy takie wyrzeczenie, łącząc się z Panem Jezusem, myśląc o Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. Natomiast post jako taki, czyli dotyczący nie tylko tego, co jemy, ale też w jakiej ilości jemy czy nie jemy, mamy w Kościele dwa razy w roku. Natomiast wiele osób, tak jak powiedziałem, podejmuje post, nie tylko ograniczając sobie ilość czy jakość, ale podejmując też różne dni. Ja naprawdę spotykam wiele osób, które mówią, że na przykład co środę czy piątek poszczą o chlebie i wodzie. I to nie jest jedna, druga czy trzecia osoba. Mamy bardzo wiele osób, które świadomie podejmują takie wyrzeczenie i dzisiaj, tak jak kiedyś, to też kosztuje.
Mhm.
To też kosztuje.
Wielki Piątek dzisiaj. Co to oznacza dla wiernych Kościoła katolickiego?
Dzisiaj nie odprawiamy żadnej mszy świętej. Podobnie jak jutro, też w Wielką Sobotę nie jest sprawowana liturgia aż do wieczora, do Wigilii Paschalnej. To jest taki moment, kiedy Kościół powstrzymuje się od sprawowania mszy świętej. Ten dzień, kiedy Pan Jezus umarł, jakby nikt z nas, kapłanów czy biskupów, nie waży się podejść do ołtarza, bo to jest moment, kiedy On oddaje swoje życie za życie świata. Natomiast mamy liturgię, mamy brewiarz. Ten brewiarz dzisiaj jest bardzo bogaty, bardzo piękny. Mamy wieczorną liturgię ku czci Męki Pańskiej z przepiękną adoracją krzyża. Mamy też nabożeństwo Drogi Krzyżowej dzisiaj. Wiele ciekawych akcentów, ale nade wszystko cisza, milczenie przy ciemnicy.
I coś, chciałem powiedzieć coś dla młodszych, ale to nie o to chodzi. To jest coś takiego, mówię już o Wielkiej Sobocie, o tym, co jutro nas czeka. Jest to takie namacalne, takie proste do zrozumienia, tak się wydaje. No to zawsze było dla dzieci atrakcyjne. Koszyczek, idziemy do kościoła, stawiamy pod ołtarzem, ksiądz tam święci. Krótko, pół godziny wracamy z tą święconką, prawda? Ale to nie tak do końca jest.
Tak, Wielka Sobota to jest też taki dzień, kiedy nie mamy w mszale mszy świętej, nie odprawiamy tego dnia mszy świętej aż do wieczora, ale to już jest wtedy Wigilia Paschalna, czyli tak naprawdę niedziela, rozpoczynamy obchód niedzieli. Wielką Sobotę nawet nie mamy tego nabożeństwa, tak jak w piątek liturgia ku czci Męki Pańskiej, to w Wielką Sobotę nie mamy nic. Poza brewiarzem nie mamy nic. Natomiast w naszej polskiej tradycji rzeczywiście przychodzimy, czujemy już zbliżające się śniadanie wielkanocne, czujemy radość zmartwychwstania i chociaż Pan jest jeszcze w otchłani, Pan jest jeszcze w grobie, to przychodzimy, aby pobłogosławić pokarmy na stół wielkanocny. Ale proszę zobaczyć, panie redaktorze, że księża bardzo często wtedy zachęcają, aby na chwilę uklęknąć, aby być przy tej ciemnicy czy przy grobie pańskim, aby tam się pomodlić i nawet jeśli przychodzimy z dziećmi, jest to bardzo takie radosne czy widowiskowe wydarzenie, to jednak zachęcamy, aby trwać przy Panu Jezusie.
Co ksiądz biskup myśli o rezurekcjach, które rozpoczynają się w okolicach północy z soboty na niedzielę?
Rezurekcjach.
Tak.
Mówimy o procesji rezurekcyjnej.
Tak.
Od razu może wyjaśnijmy.
Bo kiedyś rezurekcja to była zawsze niedziela o świcie, prawda? To przed świtem jeszcze w sumie.
No i właściwie tak jest.
Tak, ale zdarzają się też takie uroczystości, które są o północy z soboty na niedzielę, czy nie?
Uporządkujmy dwie rzeczy.
Właśnie.
Pierwsza to taka, mszał rzymski wyraźnie nam podpowiada, najważniejsza msza w ciągu całego roku, czyli Wigilia Paschalna, rozpoczyna się w sobotę po zapadnięciu zmroku. Czyli liturgicznie według rachuby kapłańskiej żydowskiej mamy już niedzielę. To już nie jest sobota, tylko niedziela. I Wigilia Paschalna, czyli ta msza, którą rozpoczynamy na dworze przy ognisku, to jest pierwsza msza Zmartwychwstania Pańskiego. I pomiędzy pierwszą mszą a drugą, która jest sprawowana o świcie, należy odprawić procesję rezurekcyjną. Czy ta procesja jest bezpośrednio po pierwszej mszy świętej, czy po kilku godzinach, ta procesja rezurekcyjna, ona i tak należy do pierwszej mszy Zmartwychwstania Pańskiego. Proszę zobaczyć, że nawet jak przychodzimy rano do kościoła na godzinę 6, to rozpoczynamy nie od mszy, tylko kończymy de facto to, co rozpoczęliśmy wcześniej, czyli kończymy procesję rezurekcyjną obchody Wigilii Paschalnej i dopiero rozpoczynamy mszę świętą. Czyli czy ona jest sprawowana w nocy bezpośrednio po Wigilii Paschalnej, czy po kilkugodzinnym czuwaniu, tak naprawdę jest sprawowana pomiędzy pierwszą a drugą mszą Zmartwychwstania Pańskiego. I mszał daje nam dwie możliwości.
I teraz pytanie najważniejsze o symbolikę tego wydarzenia, tego, co się dzieje w Wielkanoc, tego, co się dzieje w kontekście zmartwychwstania, ale pytam o przełożenie tego na nasze życie, bo wiadomo, że jakby modlitwa, że to spotkanie, często tradycja, no bo zawsze od dziecka się chodziło, rodzice zabierali do kościoła dzieci, później te dzieci pozakładały swoje rodziny i też chodzą. Jak chodzić w taki sposób, jak modlić się w taki sposób refleksyjny tego dnia w tej sytuacji?
Nie wiem, jak modlić się refleksyjnie, natomiast myślę,
Znaczy nie, no może źle, może zbyt to rozbudowałem. Po prostu jak to zrozumieć w dzisiejszych czasach to uczestnictwo?
zarówno pan redaktor, jak i ja kochamy życie. Kochamy życie.
Potwierdzam.
W którymś momencie to nasze życie się skończy. Nie mamy żadnej siły dodania do długości życia nawet minuty. I dotyczy to naszych rodziców, nas, dzieci, dotyczy to każdego. Kiedyś to życie się skończy. Centrum naszej wiary jest to, że nasz Pan i Zbawiciel w ludzkim ciele żył tak jak my, kochał życie, umarł, zabito go jako człowieka, ale śmierć nie była ostatnim aktem jego życia. On powstał z martwych. I te święta przypominają i dla Pana, i dla mnie, że nawet jeśli kiedyś dobiegnie nasze życie kresu, to nie jest to koniec, że to życie ma kontynuację, że jest życie po śmierci. Mówi nam o tym doświadczenie więcej jak 500 osób, które widziały Pana zmartwychwstałego i z pokolenia na pokolenie opowiadają to w Kościele. Życie, które tak kochamy i Pan, i ja, ono się nie kończy, ono trwa. A zatem to życie teraz jest przygotowaniem do tego życia, które będzie trwało w wieczności. Mało tego, nie będzie to tylko i wyłącznie życie w formie duchowej, czyli jako duszę, ale wierzymy, że tak jak On otrzymał ciało, tak i my kiedyś zmartwychwstaniemy, czyli nie jako duchy, ale że kiedyś na dźwięk trąby apokaliptycznej, tak wierzymy, powstaniemy do życia także w naszych ciałach.
To tyle, jeżeli chodzi o to przeżywanie. Natomiast też chciałem księdza biskupa zapytać o opinię, bo będziemy się spotykać, rodzina przyjeżdża na dłużej, na krócej. Mamy niedzielę, mamy poniedziałek od tego, żeby spędzić ze sobą czas. Chyba, jeżeli mogę prosić księdza o taką sugestię, no raczej o tematach takich jak polityka, no chyba raczej dać sobie spokój z takimi tematami O czym rozmawiać, żeby było dobrze, spokojnie, rodzinnie?
Na pewno warto rozmawiać, to przede wszystkim, <laughs> niekoniecznie może przy okazji przeglądać telefon. Ja nie chciałbym podawać jakichś tematów, bo jeśli polityka jest czymś, co rzeczywiście nas interesuje i buduje nas jako wspólnotę rodzinną, to warto i po polityce porozmawiać, tak? Chodzi tylko o to, żebyśmy ten dzień przeżyli w zgodzie i niedzielę, i poniedziałek, żeby ten dzień był pełen miłości, pełen szacunku, żeby był pełen takich rodzinnych odniesień. A o czym będziemy rozmawiali? Ja jako biskup mogę powiedzieć, cieszyłbym się, gdybyśmy też rozmawiali o świętach, o Zmartwychwstaniu Pańskim, o liturgii, którą przeżywaliśmy, o tym, co usłyszeliśmy na kazaniu. Natomiast rodziny same dobrze wiedzą, o czym rozmawiać i nawet jeśli to będą tematy społeczne, polityczne, to byleby w zgodzie, pokoju.
Dobrym pomysłem też, ja tak właśnie szybko sprawdzam, jaka będzie pogoda. No będzie pochmurnie, ale będzie kilkanaście stopni na plusie, więc myślę, że dobrym pomysłem jest też wspólny spacer albo odwiedzenie swoich bliskich na cmentarzu, prawda?
W naszej polskiej tradycji ten drugi dzień, czyli poniedziałek wielkanocny, po tych dopołudniowych wydarzeniach z wodą, to jest dobry czas, aby pójść do bliskich, do krewnych, do przyjaciół, a także do tych, którzy już doświadczają tego, co oznaczają święta Zmartwychwstania Pańskiego, czyli na cmentarz.
Bardzo dziękuję księdzu biskupowi za rozmowę. I wszystkiego dobrego oczywiście życzymy i księdzu biskupowi, i wszystkim księżom, którzy też wczoraj przeżywali jako sakrament kapłaństwa swoje święto, prawda?
Dziękuję bardzo serdecznie. Dzień ustanowienia Eucharystii i sakramentu, który jest w służbie Eucharystii, czyli kapłaństwo. Bardzo dziękuję, a wszystkim radiosłuchaczom życzę pięknego przeżycia Świąt Wielkiej Nocy.
Życzył ksiądz biskup Adrian Put, biskup pomocniczy diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Kłaniamy się Państwu, dziękujemy za uwagę.
Szczęść Boże.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.